O Boże. O, ale super mapa. Wszyscy wygrali już grę to.
Ja też z dziesięć.
No, mówiłem, że dwieście procent punktów.
Zajebista mapa, najlepsza na świecie, jaka w ogóle istnieje.
Żeby umrzeć.
Jeszcze króliczyca w dodatku do tego, no i zajebiście.
Lepsza niż R P D.
Kurwiczyca? To dobrze. A tą mapę akurat ona mi pasuje.
Ale to jest... Ale zauważcie, że mecze Silenta, mimo że tam jest taka pojebana, to są śmieszne z tej mapy mecze.
No, śmialiśmy się wszyscy zawsze na tej mapie. Śmiech po prostu.
To jest śmiech, wiemy.
Słyszę ją.
Ja też, a ja tu robię i nie trafiłem w test. No i w drugi też nie, no i świetnie.
Ona jest na parterze czy u góry?
Ona jest za mną właśnie aktualnie.
Helikopter, helikopter.
Parter czy góra?
No ale to nie było oszukane.
Parakopter.
Rozumiem, że się nie dowiem, dzięki.
To nie było oszukane.
To było oszukane właśnie.
Powiedziałeś, że nie.
A ja w końcu się dowiem, czy wciąż nie?
Ale cisza. To Aga ci musi powiedzieć.
Nie rzucaj.
No bo chcę wiedzieć, czy mam robić gena, czy nie.
No to sobie rób.
No, dobra, sam się dowiedziałem, dzięki.
Zrobiła mi.
No to Dagi pretensje.
Kurde, a Klodet się schował do szafki.
Tak jak ja.
Klodet, ten Klodet.
Ja też do szafki, bo ma barwę pewnie.
Ona dziwnie chodzi.
Szybko? O, cheatera jakaś?
Dziwnie. No, taki slow motion miała na początku, nie umiała iść, nie wiem, o co chodzi.
No ale niech się wiesza już, nie mam czasu w tej szafce siedzieć godzinę.
Proszę.
No, Aga masz szybciej powiesić.
No to już mnie powiesiła. Skrzynkę zmarnowałam na gena, idźcie w piździec.
Ja też.
Graniu. Klodet, wyłaź z tej szafki, mnie ściągaj. Zajebie. No patrz, i gena robi zamiast mnie ściągać. Idę ją tam wjebać, czekaj. Idę Klodet teraz zrobić.
He? A co to za jakieś?
Gdzie ta kurwa?
No ale stoisz czy nie?
No Klodet chciałam iść najpierw, nie?
Dobra.
Dobra, może skończę tego gena. trzy, dwa, jeden, jeden.
Boże, jakie leczenie długie, jakaś porażka.
Mhm.
Jakiś totemik trzeba postawić.
Teraz walę hak. O Jezu, te haki to jest pięć sekund i jebnięty.
Czekaj, bo Klodet tu jest. Chodź i porobimy teraz tutaj, poczaskamy się albo coś.
Może ja granat na pysk rzucę.
No.
Serio?
Patrz jak spieprza. No co, Klodet? Teraz uciekasz? No.
Słysz- widzę ją gdzieś, to słyszę. Mhm.
Klodet uciekła.
Robię totem, jakby ktoś chciał leczenie.
Okej.
O, jesteś gdzieś niedaleko, to ja tu robię generator na tym piętrze.
Ale...
On dużo.
Nic nie ma, żaden generator. Kolejny? No to mogę go zakląć też.
O Jezu, nie wiem, czy ona jest tutaj.
<clears throat>
Jest pode mną.
Aga.
Nie wiem, drze się gdzieś, ale nie wiem gdzie. Na dole, u góry?
Na dole chyba.
Dostała Claudette. Dostał, znaczy, sorry.
O Jezu, to coś po drugiej stronie poszedłeś niż ja robiłem.
No to jak zwykle. Ale tu coś chodzi, słyszę. Aha, to ten mój, Boże, już cało do zera.
Dobra. Trzy, dwa. O, pode mną mnie złapała ją. <laughs> Dobra.
Oho.
Jeszcze jakiś hak bym sabotował. Jeszcze w sumie trzy muszę.
Kto ściągnie Claudette?
Nikt.
No, na pewno nie.
Aha.
<clears throat> To ktoś robi.
Fajnie.
No, ona siedziała w szafce zamiast mnie ściągać, więc nara.
Ktoś tu robi. Jeb, drugi hak.
Masz skrzynkę jeszcze?
Ja chciałem na dwa właśnie, bo idealnie mu pół, pół mi zostało.
No ja mam skrzynkę. O, cześć, chłopcy.
Ale...
Dobra, to wy się tu bawcie, idę po nią.
No pewnie.
Zostaw nas, oczywiście.
No, Claudette ważniejsza.
Najlepiej.
Jaka jest jakiś jeszcze? Te Romero, co ty tak szybko biegasz?
Normalnie.
Ona się na nią patrzy.
Trzeba iść pomóc.
Jak się...
Kampi?
No ale co pomóc?
Tak, nie mogę jej zdjąć, bo stoi się patrzy.
No ja idę też. Muszę je cisnąć na pysk może coś. Ale...
Ale Claudette wytupka.
He! Claudette uciekła. Gdzie jesteś, Zudiz?
Rozwaliłem hak, ona się na mnie patrzy.
Ale jest... Na zewnątrz?
Nie? Kurwa, jeszcze jeden hak muszę sabotować, więc lepiej pomóżcie.
Koło palety.
No ja przyjdę, przyjdę.
Mm, prawie, ale to jest hak rozwalony, więc...
Nie widziała mnie, ej.
Na dwór mnie walnie? Nie, na górę. Nie, tu, okej. Serio nie widziacie? A zdążę?
Czekaj.
Zrobiłem! Ale nic nie widzę, bo mnie oślepiłeś.
Ona też.
No ona też nic nie widzi, bo w ściany wali.
Ja cię coveruję.
<gasps> Sorry! Myślałem, że to ona.
Jezu, to kamera się obraca chyba.
Nie wierzę, że ona nas nie trafiła jeszcze ani razu.
No to zaraz mnie trafi właśnie. Ona ma jakieś w ogóle lagi.
Ja też. Jak jasny trafi, krew nagło zaleje.
Gdzie są jakieś generatory?
Nie chcę tego słyszeć.
Tu może jest.
W sumie jeden został tu na dole, bo wszystkie chyba u góry już są zrobione.
Przebył. Dobra. Ja mam takie, takie przejście, co się na recepcję wchodzi przez okno i przez ladę jakby <clears throat> na dole gdzieś, pod totemem praktycznie w sumie.
Okej, wiem. Ja się leczę, no to dobrze, to ja zaraz spadnę, bo jestem koło totemu.
Ona mnie tutaj zakleszczyła.
To znaczy?
Mimo że jest totem, to strasznie wolno, bo jestem połamany, wykrwawiony i wszystko.
Mm.
Dobra, ja wiem, gdzie jesteś, tylko jak tu spaść?
Dobra, uciekam.
Jakaś dziurwa by się przydała. Albo skrzynka, też fajnie.
Mm.
<clears throat> Ona ma lagi, muszę o tym pamiętać.
Ona w ogóle nie ogarnia życia. O, cyk, skrzyneczka.
Jakie echo, jak się zaśmiał.
Ej! Miałem cisnięcie szafką, żeby ogłuszyć, no to ją ogłuszyłem.
No.
Zrobiłem sobie granat w międzyczasie, to jeszcze wszedłem z szafki, ona była ogłuszona i ją oślepiłem.
Biedna.
Dostała dwa naraz rzeczy, biedna.
No i dobrze.
Taka gdzieś tu robi, no dobra.
Już kończę praktycznie, to może lepiej do bramy.
Dobra, jest koło nas, wiesz?
Aha, dobra.
Tu przez tą dziurę jak pójdziesz.
Aha.
No jest u góry, na dole, nic nie rozumiem z tego.
Dobra, otwieraj sobie.
Poszła do bramy, do waszej idzie.
Jakby szła to godaj.
Widzę. Znaczy słyszę.
Ja otwieram tą drugą.
Aha.
Aha.
No nie wierzę, naprawdę?
Ja pierdolę, jaka debilka.
Really?
Ale za co?
No bo już nikogo nie zajebała.
Już czechadymi po prostu. Aha.
No i zablokowane. No po prostu świetnie.
Nie dość, że plaga, to jeszcze ma korapta.
Cudownie po prostu wychodzę z tego meczu, już się rozłączę.
Ona blokuje geny, które są najdalej od niej, czyli te bliż-, najbliżej zabójcy.
Czyli te najdalej od niej.
Jest schemat na to, które są te, na które nie.
No wiem, bo oglądam te trailery, dlatego mówię.
<gasps> Jezus, kto mi nie powiedział, że tu ona jest?
Ona już jest tu i miecista.
Yep.
Dobra, nara. Nara, frajerzy.
Mała. Mała szpała.
No ale na mnie goni, z jakiej racji?
Ja muszę to tam zrobić, leczony. Tyle, że nawet zwykłego nie mam.
Tutaj
Ruła!
totemów jest dużo.
No, pięć. Pięć jak zawsze, tylko ja nigdy ich nie widzę.
Ruła!
To ucieczka.
Mam nadzieję, że ciebie weźmie.
A mnie se wzięła pizda.
To mi zaliczyło jako ucieczkę?
No to dobrze, bo ja już jestem cisnięty.
Pani obrzygała mnie.
O, mam totem.
Helikopter, helikopter.
Gistła mnie helikopter.
Już tu do mnie biegnie chory.
Ty jesteś bebuczka?
Tumberski chyba był.
Co z tymi te totemami?
Stój, Tumberski.
Bo...
Ja tu robię gen, znaczy tego totemu.
No to rób.
Teraz cię mogę uleczyć, chodź.
Gdzie ten totem jest? Pierdalaj mi stąd, głupia pizda.
A ten totem jest w takim miejscu, że po prostu bardziej na widoku nie mógł być.
Zobacz, że już gena zrobiłem sam.
Jezus, gdzie tu jest jakaś paleta?
Nie ma. No zostaw tego totemu pojebie, patrz jak się patrzy.
Tu jest.
<laughs>
On chyba nie wie, co to jest.
Jakiś dziwny.
No ale masz robić, a nie puszczać go z pięć sekund.
Noż ty pizda.
Tak jest na drugim końcu mapy.
No to dobrze.
No nie, nie mówię, że nie.
Ruła, riła. Ale po co mnie obrzygujesz jeszcze?
Riło.
Fuj. Jesteś okropna. Obrzydliwa.
Piggly Wiggly.
No Boże.
No ale...
Maszyna to, no i co jeszcze?
No, Tumberski super rola.
Dzięki.
No, takie pojęcie właśnie o czymkolwiek.
No ale...
A.
<laughs> Myślę, że to będzie publiczne. No nie będę nic wyciszać, więc nie myśl.
Naprawdę nie widziałem?
Ona taka jest dziwna też, ta plaga. Chodzi wokół nagrobków, w sumie nie wiadomo, o co jej chodzi.
Pierdala jak ona tu przyleci. Już idzie.
Tak?
No.
Piździelec jeden obszczany.
O, tu jest totem, to ja tu zrobię, żebyś miała się bliżej leczenie.
No ale już.
Robi mnie, goni.
Robicie?
Czemu ta paleta jest obrzygana, ludzie?
Ja pizda.
Ja tu zrobię, bo na środku w miarę mapy będzie ten totem.
No ale już?
Mhm.
Tesik?
No jest, ale nie szkoda teraz?
Nie.
A kiedy?
Nigdy nie jest szkoda.
Rzia, ria!
No, wkurwiła się widocznie.
No, ale ona mnie goni dalej.
W ogóle nie powinna by dotknąć, ale okej. Oślepienie zabójcy, no i super.
No i bardzo dobrze.
Totemik macie, możecie się leczyć. Ja robię w,
Paleta mi się tu nie zrenderowała,
Nie no, idzie mi tu zaś, nie wierzę.
ja w mauzoleum robię.
Boże.
Powiedziałbym, że w szopie, ale to jest za ładne na szopie.
<clears throat> No ale co to miało być?
No zaś idzie, no nie wytrzymam z nią.
Dobra, zrobiłem sobie totem.
Żygo mi na ryj.
Ten Jake coś robi?
Tak, robił gena teraz, wiesz?
No to nie widzę. Dwa totemy leczone.
No, przestań żygać na mnie. Kurde, drzwi zamknięte, nie wierzę. Helikopter, helikopter.
No ale przestań się drzeć!
Helikur.
To?
No ta moja Romero.
Aha. <laughs> Myślałam, że ja.
Aga, przestań się cześć z tym helikopterem.
<laughs> No właśnie. Jest chwyta.
Słucham?
O Jezu, tak blisko mnie.
Żyga na mnie, głupio.
Cię zaraz...
I się wysra.
Chyba jak cię zdejmę, to będę ożygany.
Żyćko.
No mi tu przyjdzie zaraz, bo ja już kończę gena. Pyk.
Wiem, już leci, już. Nogi jej się połamały. A w dupę se wsadź te żygi.
<laughs> Narzekaj se do dupy.
Boże.
O Jezu, zdejmuj ją.
Idzie, nie?
O Jezu, myślałem, że za mną pójdzie.
Głupia pizda, no co za...
Nie mam zegarka, więc się obraniam.
Serio?
Przez te dwanaście sekund tyle, ile byś miała zegarek.
No to tak leci.
Naprawdę.
No ale co?
Tak zrobiłeś.
Uciekaj tam, Magunia. Szybciutko.
Ale ona mnie dalej goni.
Już ci się skończył zegarek i tak, więc. <laughs>
O to nie.
Paletku. A co Ria, kurwa?
A. <laughs> Do ryja drze, nie?
O Jezu, zaraz ja wydarłem też ryja.
Boże! Przybiegła drze ten pysk.
Gdzie ona jest? O Jezu, sam...
Nie, mam jej dość.
Nie! Nie! Chodź tu!
Ruła.
Ria.
Boże, świeci jej po szyi, ludzie.
No. No i dalej nie działa, no to ja nie rozumiem.
Bo to się w ogóle nawet nie zrobił ten, ale ten, ale może... Nie, kurde.
No nie! Dlaczego to nie zaliczyło?
O.
Przecież tyle jej po, po mordzie świeciłem.
<clears throat> Bo ona się obracała, Franca, wiesz?
No ale co mnie to kurwa obchodzi?
A ty miałeś tego paska dużo jeszcze?
Nie ma, właśnie nie.
No jakiś shit.
Trochę brakło.
Prawie całą latarkę zużyłem.
No, widziałam.
No idzie po mnie.
No, ale ona wystarczy chyba, że głowę do góry podniesie, wiesz? I wtedy...
No i chyba zeruje to. Aha, Tumberski też tu jest. O, to już się kurwa wyleczyłem.
No ale ciekawe, że cię widziałam. Moim zdaniem nie powinna, no ale chuj.
No usłyszała mnie chyba, wiesz?
No przestań się
Kurwa, to nie
Maria.
drzeć, Romero.
leczenie. Tumberski przez ciebie jak zwykle.
Tam chciałeś tam Romero, teraz cały czas po niej rycy.
No to...
<laughs>
No już nie mogę leczyć nagle, bo już czas minął i żyga. Co za szmata.
No i karma. A ja już wiszę.
No, taka Romero jest właśnie.
Romeo.
Kopałeś mnie, przyszedłeś z nomicą.
Gdzie Romeo był? Tyry, tyry, tyry.
On do szafki w ogóle wszedł. Nie, po prostu mam dość.
Muszę się uleczyć fontanną.
Tam biega po balkonie ożygany.
<laughs>
No ale...
On jest na dole, więc uważaj. Koło mnie jest, więc uważaj.
Pojebany.
A jak ta Romero w ogóle biegnie, daj spokój.
Nie. Ale przestań się czepiać jej.
To ją ma być wyzywał na tym odcinku.
No ale to jest moja postać, tak?
Aha. Tylko twoja, nikt więcej nie ma takiego.
Nie.
Wypieprzaj.
Ej.
No.
No ale... Chyba plaga, tak?
Koniec dyskusji.
Dajcie mi spokój już. No ale co to za jakieś spowolnione ruchy?
Słuchaj, ja. Romero, nie?
Arriła. Przytula.
A gdzie ten kurwa debil jest?
Koło... Biegniesz do niego gdzieś mniej więcej.
No, ej, co z tego, gdzie on jest, co on robi, chciałbym wiedzieć.
No ale w dupę zostać te żygi. Ściągam się.
Co on robi? No przecież...
Gena robi.
W sensie ściągać, już tam idziemy. Pod koniec gena jest, aha. Potem dopuścił gena i pobiegł. No dobra, to go skończę.
No już idzie, ciekawe, by zesrała się.
<clears throat> No.
<clears throat>
Nie pojedzie.
No idzie do mnie, patrz, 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 patrz.
Patrz, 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 patrz.
Co się stało? Zawiesiło mnie na skalę, okej.
Co te kable mam takie poplątane, Boże.
Pewnie mnie zobaczy.
Brzegańca. <clears throat> Aha.
Wzięła se? Idź stąd, pizdą.
No ale...
No. O Jezus, co się dzieje?
Hm.
Aha. Żygała mi ten.
No ale to jak go dotkniesz teraz, to nie zarazisz się znowu?
O Jezu, idzie. No idzie.
No to co ona widzi, to... Ja nie wiem. Ale ona już teleporty jakieś, kuźma.
No to już chuj.
Tak szybko wszystko.
No to jak mnie ożyga, to... No fajnie, że za skałą byłem, no ale dobra.
Aha, bo ona tym... Ona nad skałą żygła i koniec, no.
Uznajmy, że nie byłem za skałą, jak mnie obrzygało.
A co ona takie czerwone? Aha, bo ona tą krew wzięła i dlatego takie czerwone ma teraz.
Mhm. Gdzie ten zasrany hak? Aha, tu. Kordewo. Serio? Ty mnie ożygałaś? Pizdo. Wyróbcie gena czy coś.
No robiłem to wybuchnął tego gena zjeb.
No, on poszedł do szafki, w ogóle się schował. Więc mam nadzieję, że go znajdzie.
To ja się schowałem.
Jak Klodek.
No to tym bardziej mam nadzieję, że cię znajdzie.
Co ty wiesz w ogóle?
Może ten w szafce, ten na kuckach chodzi, mam dość.
Nie no, Laus już biegnie.
Wzięła krew.
Coś mówiłaś? No a ty po co tu przyszłaś, szmato zajebano?
Mm.
Ale zdejmij mnie. Będziemy tak czekać, czy ona stąd pójdzie, no to już na pewno, pewno cię, już, już cię widzi, no to już masz przejebane. A do szafki wszedł, no nie wierzę.
Zaciąłem.
No to już chuj.
Oczywiście.
O, następny mam. O, teraz to już chuj. Ktoś dojebał teraz.
No bo do kuwety mi poszły koty, nie wiem co się dzieje.
No to ja już nie żyję.
Boże, w ostatnim mo- momencie.
Nawet gorzej niż ostatnio. Jezu, ty boroła nie masz.
Zudiz jeszcze nie... No, a D S K też nie ma Zudiz.
Na pewno się uleczę, już zdążyłem, na pewno się uleczyłem.
Refek sto pięćdziesiąt na piasku, ona tu naprawdę mnie nie widzi. No to jest drugi temat.
Jeszcze żygasz, ja pieprzę.
Ożygałem się.
A patrz, on poszedł.
Fajnie.
A to on też nie ma zegarka.
O Jezu, mam dość.
Ruła, kurwa.
Ja chciałem ci podnieść latarką, ale skąd miałem wiedzieć, czy mnie zobaczy? No, jak na raz? Czemu na raz?
Przyranny jesteś.
Aha, no to się liczy jako ranny, to dobrze wiedzieć.
No ale nie wiem, o co chodzi teraz.
Dobra, nie wiem o co chodzi, też wyjebana. Niech on też kurwa umrze, bo chuja robił i tylko nas wpierdolił we wszystko.
Idę do niego, Aga mówi, że on jest.
Ehm, przy małym chyba, tak?
Nie wiem. Jakiś taki, o tu, no, pierdol.
No tutaj. Do apteki, do szafki.
Biegnie za nim. Pokaż, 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 tu, tu, tu.
Ale jesteś kubek wąski.
I chuj ci w dupę. A chciał wyjść, żeby ją ogłuszyć? A nie, bo to ty masz tego perka, okej.
Nie, on nie ma czegoś takiego.
Nie opatrzyłem mu Tumberski.
Jezu, przestańcie mi w tej kuwecie grzebać teraz, nie mam czasu na to.
To się grze za te kuwety.
Jaka szkoda, że umarł. Laus.
Napiszę nam pewnie, że tacy jesteśmy.
Tak grał, tak ma.
<laughs> A, pa, będzie się ściągał.
I teraz się kurwa po szafkach.
Jeśli mi się uda, to szczeznę.
Nie ma zegarka.
No co ona robi?
<laughs>
No ale halo, moje włosy. Kaplica.
No.
No, kaplica zaraz będzie.
Aha, oczywiście.
No.
O Jezu, jest dzwoneczek.
To dobrze.
To totem znaleźć, żeby zrobić, bo ja też leczenia nie mam.
Ja stoję pod paletą. I dostałeś na pysk.
No i źle.
Schował się, pojawił się, patrzył się, patrzył i tak wyskoczył do przodu, myślał, że się nie wyrobię i dostał na pysk.
A ten co tam robi za nami?
Ja nie widzę nic.
Ten A O I to stoi w szopie i nic nie robi.
Biegnie, nie ma miejsca, do widzenia.
No tak krzywo jakoś biegnie.
No i przylazł, Boże. Teraz jak już gena kończymy, to on przylazł, się obudził.
Dobra, ja w cyrku robię.
Dobra, ja idę robić totem w tym.
A ja robię w cyrku gena, bo potem znowu nam zostaną same w cyrku i się zesramy.
No i przyszedł do nas i źle.
Dobra, idę stąd, bo zaś mi powie, że cię zablokowałam, albo coś umarłeś.
No ale leczysz?
Mhm.
Jeszcze zanim zrobię tu gena.
Patrz tam, a ja będę patrzeć za nas. Idzie, uciekaj. Do przodu!
O Boże, krzyki, hałasy.
Nie przyszedł gówniak.
Okej. Okay. Zawsze gdzieś był totem w cyrku, nie? O Jezu.
No ja też potrzebuję zrobić, kurde.
Ja robię w cyrku i robię gena w cyrku, chociaż jednego.
Goni mnie.
Wiem. No.
Serio? Siema, stój!
Tam, że w małym będzie.
O, sorry, ale mu jebłem. Nie mam tej umiejętności Leona u niej. Ups.
Ojej.
A kurwa, jesteś tutaj już. Ja już kończę ten...
Nie idę po niego już.
No to i tak tu przyleci ten...
Jak gena skończyłam, to mogę lecieć sobie.
Ten piździoch i tak tu przyjdzie. O, już jest.
Darka mi się kończy.
A kurwa, już mnie zobaczył, już chuj.
Widziałeś gdzieś totem? Tumberski tu może?
Nie.
No chła! Co to było?
Hm.
Uchła?
Jezu, on tylko tu przychodzi i nic nie robi.
<laughs> Cały czas przychodzi do nas, no.
Niech mi stąd wydupia, bo przez niego mi wszystko cisło. No.
Kurwa!
Co? Kusnął i co? Myślisz, że fajnie, że przepraszam?
Przeprosił.
A kurwa, rozwalił mój totem.
Spierdalaj.
Tak.
Mam totem ja kolejny.
No to czekaj, ja zrobię, tak? Aha, no dobra.
Ale czemu? Co różnica?
Nie, dobra. No bo ja myślałam, że ty, że masz, że jest. Żebyś mi pokazał.
No mam.
Chował się i spierdolił.
No ale będziesz go robił?
Dobra, kurwa, nie wiem gdzie on jest, ale chcę mój generator skończyć. O, a i przyszedł, pomagam.
No on ciągle chodzi tylko i nie wiadomo co.
On tu dalej jest w cyrku, z tego co widzę, duszek, dzwoneczek.
Przyszedł.
Gdzie?
Tak? Jest za mną.
Jezu, to na O I to w ogóle chodzi i nie wie, co się dzieje. No i kurwa idzie tak.
Bo wszystko mi się blokują te postacie, mam dość.
Bo totemy i totemy słychać.
No bo mi rozwalił, to go robię drugi raz.
Uciekliście od tego gena z nim, czy, czy jak?
No chyba.
Cykliście?
Nie ma go już tutaj, tak? Aha. Dobra, ja lecę tego gena robić.
Tak, nie ma.
Też to chodź do cyrku Tumberski, to ci może jakoś pomożemy.
Mhm.
A widzę was. Chyba. Niebieską poświatę to ciężko powiedzieć.
Już ten A O I to jest taki osrany, z piętnastu metrów dalej jest zabójca, już trzeba uciekać, już.
No tak jak ja.
Puszcza ten generator, leci, wraca. No i przylaz.
<clears throat> I to tym zniszczył ciul.
No i dobra, jebnij go i mnie zostaw w spokoju.
Ale gdzie zniszczył? Tutaj, gdzie... Aha, dobra, to ja zaraz zrobię. Gdzie on był ten totem tu? Przy tym generatorze.
No tam w tej takiej, wiesz, dziurze.
Aha, dobra.
Dobra, ja kończę drugi generator w cyrku.
Ja teraz też skończę.
No i dobra, zostanie jeszcze tylko jeden.
W dziurze, w dziurze, a tutaj, dobra.
Pyk.
Mhm.
Bardzo ładnie.
Mm.
No dobra, ja sobie otworzę skrzynię, bo tu już mi się apteczka skończyła.
Serio?
A w cyrku są jeszcze jakieś geny do robienia?
Nie, chyba tylko te dwa. Totemy i totemy. Dobra, może być zwykła brązowa, no trudno.
Czy on idzie z nim?
W kaplicy chyba czy zrobiony jest.
Nie, u góry właśnie ja trochę robię, ale idę po tego kubka.
Nie, nie jest.
Ja też, tylko ten gdzieś tu jest. O Jezu, na pysk mu wyskoczyłem.
Chodzi, chodzi.
Możecie iść po niego, no.
Aha.
No to świetnie.
Nie, zostawił mnie, więc chyba wraca po niego.
O tak, już dawno jestem ranny.
Kurde mać.
No wiecie.
Dobra, no trudno, będę leżeć.
Chodź do góry, to cię taguję.
Tam genik jest do robienia, gdzie wy się leczycie chyba.
No jest, jest.
Mhm. No patrzcie, no goni go, kurde, zesrałby się.
Dobra, rób gena, ja idę po Agę.
No jeszcze nie wiszę, o teraz już mnie bierze.
I tak idę po Agę.
On do was chyba poleciał zaś.
No przybiegł, słyszę go tu gdzieś.
Na dole biega przy mnie, wiesz?
Ale ten...
<clears throat>
Aga, lepiej spierdalaj.
A ty masz zegarka zaś?
Mam. Kurwa, u mnie ciebie trafił.
No właśnie też mi się tak wydawało i się zdziwiłam, dlaczego leżysz.
No dobra, nie wiem, ale nieważne, jeszcze nie wisiałem, więc spoko. Będzie tak kampił teraz tą jedną osobę.
Ja się w tym, w totemiku leczę i już przychodzę.
Spoko, nie śpieszcie się. A ten A O I będzie tak uciekał co pięć sekund.
No nie wiem, co tam robi.
Pojebane jest. W ogóle duszek.
Tumberski, ty robisz ten gen tam u góry?
Ten to poszedł, ten to poszedł do cyrku w ogóle.
Nie da się, bo on tu biega cały czas.
Aha, przycho- zdejmuj mnie. Zdążył. Aha, ale nie ma zegarka, no to już chuj.
Serio?
Ale zostawił mnie, bo pewnie myślał, że ma.
No widzę, coś tam leci tutaj już.
Na górze są. Ciekawe, czy ma adrenalina.
Nie ma.
Niestety.
Dobra, ja się leczę i idę otwierać tą dziwną bramę z boku.
Jeszcze więcej tych ptaków, no dawaj. O. To potwieraliśmy? O Jezu, on tu już jest.
No niestety. Ciekawe, czy Noed jest. Aha, zniszczył ten.
Nie ma.
Ciu.
Kurwa. Ale ja teraz leżę.
No.
<laughs> Będziemy się tak wymieniać. On ma boroła jeszcze, nie?
Mhm.
Mógłby dać się walnąć. Kurwa, mnie nie podnoś, tylko trzeba było spierdalać, a... O, to chuj. No to żeś mnie podniósł po prostu w najlepszym możliwym momencie. Idzie za nim. Nie wierzę. Nie, Jezu, nie widział cię naprawdę. Otwarta jest ta brama?
Przygotowana. Do bramy idźcie.
Dobra, chodź, Zudiz.
Nie ma go. Zostawił. Dobra, oleczmy. Dobra, sam się uleczę.
No jestem, jestem.
Chyba jeszcze nie otwierać. Dobra, spierdalamy.
Chodź, chodź, spieprzamy.
Nie, dobra, zostawił nas.
Dobra, uciekaj. Tak? Aha, no daj, żeby tą apteczkę ma.
Nie, ja już mam apteczkę.
Łohoho!
Dam tamtemu trochę czasu, nie? Żeby zdążył uciec.
Mhm.
Hmm. Odblokowano osiągnięcie dziedzictwo kaplicy Campbella. Dziwne.
Zrobiłaś pewnie ten górny, nie?
Mhm.